Cześć, z tej strony Mateusz. W dzisiejszym filmie zastanowię się nad tym, czy trening dwa razy dziennie może być lepszy od treningu jeden raz dziennie. I na samym początku przedstawię dwa badania naukowe, natomiast później przedstawię swoje własne doświadczenia i przemyślenia. Na samym początku zacznijmy od tego, że pierwsze badanie pochodzi z miesięcznika Mass Monthly Applications to Strength Sports, który możecie sobie sami zasubskrybować za, zdaje się, $25 miesięcznie i tam co miesiąc macie różne ciekawostki, o których możecie później nagrywać filmy na YouTube'a. Także między innymi było tam badanie naukowe, w którym zbadano różnicę pomiędzy grupą trenującą raz dziennie. Ta grupa, która trenowała raz dziennie, robiła 8 serii po 10 powtórzeń, zaczynając od 70% ciężaru maksymalnego na wyciskaniu leżąc i z bardzo krótkimi przerwami, 75 sekund. Jest to naprawdę mega krótka przerwa jak na standardy. I jeżeli ta grupa nie wyrabiała, nie była w stanie zrobić 10 powtórzeń, no to w tym momencie ciężar sobie po prostu zdejmowała tak, żeby te 10 powtórzeń zrobić. Druga grupa robiła dokładnie to samo, tylko miała ten trening rozdzielony na dwa. Czyli przychodziła sobie rano, robiła 4 serie po 10, zaczynając od 70%, potem jak nie wyrabiała, to schodziła z ciężarem i później była 4-godzinna przerwa i po tych 4 godzinach wykonywali taki protokół od nowa. Znowu 4 razy 10 i zaczynając od 70%. I tutaj grupy były nawet wytrenowane. Były to osoby ważące około 80 parę kilo, mające średnio 10-15% BF-a, więc dość docięte, oraz mające maksa, tam powiedzmy jedna grupa miała maksa około 115 na klatę średnio, druga grupa 107. Także nie są to wyniki początkujących, są to wyniki, które osiąga się po kilku latach stażu. I co tutaj zmierzono? Po pierwsze zmierzono parametry po 48 godzinach, po 24 godzinach, tam po 15 minutach, jak regenerujemy się z tego wyzwania w postaci 8 serii. I tutaj okazało się, że po 48 godzinach grupa, która trenowała raz dziennie, robiła 8 serii pod rząd, dalej się z tego nie zregenerowała. Mierzono tutaj takie parametry jak moc. Załadowano ich na maszynę Smitha, kazano im robić takie wyrzucenie sztangi leżąc. I tutaj okazało się, że ta grupa, która trenowała raz dziennie 8 serii, nie zregenerowała się z tego po 48 godzinach. Natomiast grupa, która sobie rozdzielała ten trening, robiła 4 serie rano, 4 serie później, ona się z tego w zasadzie zregenerowała. Podobnie aspekt siłowy. Mierzono tutaj również siłę izometryczną na wyciskaniu leżąc i tutaj również grupa, która trenowała 2 razy dziennie, udało jej się w 48 godzin zregenerować. Grupa, która trenowała raz dziennie 8 serii, niestety się z tego w 48 godzin nie zregenerowała. Badano również takie rzeczy jak subiektywne postrzeganie bolesności mięśniowej oraz opuchliznę mięśniową. I tutaj również te parametry wskazywały na to, że o wiele łatwiej zregenerować się z treningu dzieląc sobie go po prostu na dwa, bądź po prostu używając małą, małą objętość. Czyli tutaj mamy taką konkluzję, że jeżeli lubimy ćwiczyć często dany ruch, to istnieje spora szansa, że nie powinniśmy przesadzać z objętością na jednym treningu, bądź po prostu rozdzielać sobie tą objętość. Jeżeli lubimy trenować 3 razy w tygodniu, powiedzmy wyciskanie leżąc, no to prawdopodobnie trenowanie na każdej jednostce 8 czy 10 serii mogłoby być troszeczkę za dużo. Natomiast zwróćmy jeszcze uwagę na drugą rzecz, czyli nie dość, że grupa, która rozdzieliła ten trening na dwie jednostki, lepiej się regenerowała, to jeszcze używała średnio większych ciężarów. Na samym początku powiedzmy sobie szczerze, że te grupy być może były jakieś tam w miarę doświadczone, natomiast nie były zbytnio doświadczone w takim treningu wytrzymałościowym. Ich wytrzymałość była na w zasadzie niewielkim poziomie, ponieważ używały one odpowiednio 60% ciężaru maksymalnego średnio, jeżeli chodzi o grupę, która rozdzielała sobie ten trening, oraz 50% ciężaru maksymalnego około, jeżeli chodzi o tą grupę, która wykonywała 8 serii pod rząd. Co to oznacza? Oznacza to, że w pierwszej serii uczestnicy założyli 70%, później w drugiej serii coraz mniej, powiedzmy tam 60, 50, 40 i z tego wyszła średnia odpowiednio 60 i 50. Oznacza to, że bardzo dramatycznie musieli ucinać ciężar z serii na serię, ponieważ te 75 sekund było dla nich troszeczkę przesadą. I ja też zgodzę się z tym, raczej no, nie zalecam nikomu robienia serii do odciny, zachowując 75 sekund przerwy, zwłaszcza na złożonych ćwiczeniach jak wyciskanie leżąc. I tutaj właśnie też to dobrze pokazuje, że jeżeli robimy 8 serii po 10 z tak bardzo krótką przerwą, zaczynamy od 70%, kończymy na dosłownie 30 paru procentach. Ten spadek jest dramatyczny. Oczywiście można się do tego przyzwyczaić. Tutaj ważne założenie jest takie, że te grupy nie ćwiczyły tego długoterminowo, tylko to było po prostu jedno badanie, pojedynczy test. Gdybyśmy oczywiście przeciągnęli taki trening przez kilka tygodni, no to być może rezultaty byłyby inne. I tutaj przechodzimy do drugiego badania. Nie mieliśmy tutaj jednorazowej interwencji, czyli testujemy, jak zmienia się regeneracja, ile jesteśmy w stanie podnieść w obrębie jednego treningu, tylko mamy tutaj dłuższą perspektywę. 8 tygodni to już jest całkiem solidny blok treningowy. Tutaj nie udało mi się zasięgnąć informacji, jak bardzo wytrenowani byli uczestnicy, jakiego ciężaru używali, natomiast jest napisane, że byli wytrenowani, cokolwiek to znaczy. Z reguły osoba wytrenowana w badaniach naukowych oznacza, że no przynajmniej te kilka miesięcy trenuje, ale raczej nie jest nikim jakimś tam mega zaawansowanym. I tutaj mieliśmy podział w ten sposób, że jedna grupa robiła tam między innymi przysiady wyciskania leżąc 16 serii na jednej jednostce treningowej, natomiast druga robiła dwie jednostki dziennie po 8 serii, raz w tygodniu. I tutaj również, jeżeli spojrzymy na te takie przeciętne zalecenia, No mało kto zaleca robienie aż 16 serii na jednej jednostce treningowej, ponieważ dla większości osób może być to troszeczkę za dużo. Może działać oczywiście, ale inne rzeczy mogą działać lepiej. I tutaj właśnie zbadano, że trening w postaci dwóch krótszych jednostek po 8 serii okazał się być lepszy. Zarówno lepszy pod kątem siły wyciskania leżąc, jak i siły przysiadu, jak i też wytrzymałości w tych bojach. Jeżeli chodzi tutaj o dokładne przyrosty, no to te przyrosty były bardzo duże, więc można stwierdzić, że ta grupa jednak nie była specjalnie zaawansowana, ponieważ mało kto ma takie tempo przyrostów. I właśnie ta grupa, która trenowała dwa razy dziennie po 8 serii, sprogresowała aż 16% w przysiadzie. Jest to katastrofalna przewaga. Druga grupa, która trenowała 16 serii pod rząd, sprogresowała 8%, czyli oczywiście dalej sprogresowała, dalej oczywiście ciężka praca popłaca. Natomiast oczywiście warto też podejść do tematu rozsądnie. Jeżeli chodzi o wyciskanie leżąc, tutaj ta różnica jest nieco mniejsza. Mianowicie grupa, która trenowała, rozdzielała sobie ten trening na dwa, sprogresowała prawie 7%, natomiast grupa, która robiła pod rząd 16 serii, sprogresowała niecałe 5%. I oczywiście progres to progres. Dalej bardzo wiele osób, myślę, że większość ucieszyłaby się z progresu rzędu 5% w ciągu 8 tygodni, natomiast widać, że jednak jest ta tendencja w stronę tego, że rozdzielanie jednostek treningowych może być potencjalnie korzystne. Czyli widzimy na podstawie tych dwóch badań naukowych, że trenowanie typowo splitem, czyli robimy partię raz w tygodniu, robimy bardzo dużą objętość, być może nie jest podejściem idealnym, co w zasadzie wałkuję na kanale, odkąd zacząłem prowadzić kanał 6 lat temu, tak? Natomiast okazuje się, że to podejście jak najbardziej dalej działa. Oczywiście ma prawo działać, natomiast inne podejścia są po prostu troszeczkę lepsze. Nie mogę tego stwierdzić z pewnością, natomiast wydaje mi się, że gdybyśmy zastosowali takie coś, że rozdzielamy tą objętość nie na dwie jednostki w ciągu dnia, czyli rano i po południu, tylko rozdzielamy na dwie jednostki w tygodniu, czyli tak standardowo, powiedzmy poniedziałek i czwartek, efekty również prawdopodobnie byłyby lepsze. Natomiast nie mogę tego tutaj akurat stwierdzić. Jest to coś, co po prostu opieram na moich obserwacjach wśród osób, które ja trenuję. Zdecydowanie częściej właśnie te rezultaty są lepsze, jeżeli trenujemy właśnie co najmniej dwa razy w tygodniu. Natomiast jeżeli możemy trenować tylko raz w tygodniu daną partię, to właśnie tutaj pokazuje nam to, że zarówno z perspektywy długoterminowego progresu, zarówno z perspektywy regeneracji, bolesności mięśniowej, jeżeli chodzi o używany ciężar, no to tutaj zdecydowanie dzielenie tego wygrywa. I właśnie z tego samego powodu często zaleca się ludziom trenowanie dwa razy w tygodniu, dlatego że są w stanie średnio użyć większego ciężaru, łącznie zbierając całą objętość w kilogramach w ciągu tygodnia, co potencjalnie może dać nam większy bodziec do wzrostu, jednocześnie zachowując lepszą regenerację, mniejszą bolesność mięśniową i długoterminowo większą siłę. Natomiast oczywiście Są tutaj też badania naukowe, które nie zanotowały większej różnicy siłowej bądź hipertroficznej i oczywiście to są tylko badania naukowe, nie rzeczywistość, więc nie można czerpać z nich w 100% wiedzy i przekładać na to, co robimy. Musimy wziąć pod uwagę świat, który nas otacza i te realia. I realia są takie, że większość osób nie jest w stanie sobie pozwolić na trenowanie dwa razy dziennie. I o wiele bardziej tutaj sensownym pomysłem jest po prostu trenowanie partii nie dwa razy dziennie, ale raz w tygodniu, tylko po prostu kilka razy w tygodniu, jak to wspomniałem wcześniej. Natomiast jeżeli mamy taką możliwość trenowania dwa razy dziennie, 10 razy dziennie, to istnieją tutaj pewne dowody anegdotyczne, że to się sprawdza. I tutaj taki popularny model bycia lepszym w podciąganiu. Wydaje mi się, że podciąganie to jest najlepszy przykład, ponieważ bardzo wiele osób ma gdzieś tam drążek na chacie, montuje sobie drążek i nie podciąga się tam powiedzmy raz w tygodniu w poniedziałek na 12 serii, tylko podciąga się często. Być może podciąga się codziennie, być może za każdym razem, kiedy idzie skorzystać z toalety albo wraca z toalety, robi serię na drążku. No i ta metoda robienia podciągania codziennie, być może przez cały dzień, jest dość niekonwencjonalna. Natomiast mamy też inne metody podciągania, takie jak ta, że przychodzisz na trening i robisz jedną serię podciągania, jakąś w miarę lekką, co każdą serię innego ćwiczenia, albo co 10 minut. Przykładowo jesteś na treningu półtorej godziny, 90 minut, więc robisz sobie powiedzmy 10 czy 9 serii podciągania co 10 minut między seriami innych ćwiczeń. I również jesteś w stanie, jeżeli jesteś w stanie rozdystrybuować tą objętość w takim długim okresie, no to jesteś w stanie się fajnie tutaj zregenerować pomiędzy seriami, to Cię tak nie zajedzie, jesteś w stanie zrobić łącznie większą objętość, co powinno teoretycznie przyczynić się do lepszych rezultatów. Oczywiście to nie jest tak, że nie da się zrobić efektów na innych metodach, natomiast właśnie to, co ludzie bardzo często stosują na podciąganiu, co się sprawdza na podciąganiu, spokojnie można też przełożyć na inne partie. Natomiast jeżeli chodzi o moje doświadczenie z tym systemem, to ja również miałem momenty w swoim życiu, kiedy trenowałem dwa razy dziennie. I z reguły były to momenty, kiedy albo miałem powiedzmy jakieś mega długie wakacje, a jeszcze nie pracowałem, typu tam wakacje po maturach, ale też były to zgrupowania sportowe z moim klubem UKS Talent Wrocław, czyli jedziemy sobie na 2 tygodnie gdzieś w góry, na jakieś wypizdowie, nie ma nic do roboty, trzeba trenować. I albo trenujemy systemem 2 razy dziennie przez 2 tygodnie, albo takim innym systemem, powiedzmy jednego dnia 2 treningi, potem jeden trening, trzeciego dnia znowu 2 treningi, jeden trening i tak dalej. I co mnie ta metoda nauczyła? Otóż nauczyła mnie, że jesteśmy w stanie wtedy po prostu więcej tolerować. Jesteśmy w stanie podnieść średnio większy ciężar, jesteśmy w stanie tolerować większą objętość na przestrzeni tygodnia, jesteśmy w stanie lepiej się rozgrzać na tej drugiej sesji. Jeżeli pierwsza sesja była taka, że powiedzmy rano mi coś nie wchodzi, mobilnościowo nie czuję się najlepiej, powiedzmy coś mi doskwiera, jakieś tam bóle. Z reguły druga sesja, kiedy już jesteś rozgrzany tą pierwszą sesją, ta druga sesja po tych 4 czy iluś tam godzinach z reguły przychodzi bardzo fajnie, jest taka w miarę świeża, czasami Okazuje się, że aż wręcz lepiej Ci wychodzi, że jeżeli rano coś Ci nie wychodziło, to po południu powtarzasz to i wychodzi Ci lepiej, jesteś w stanie zrobić więcej serii, więcej powtórzeń. Tylko że akurat tutaj specyfika treningu była taka, że to był dwubój oraz też objętość nie była stricte podzielona na dwa i wsadzona na trening poranny i popołudniowy, ale ta objętość była dużo większa. Nie była razy dwa, natomiast była dużo większa. I w tym momencie jest coś w tym, że taki trening jest bardziej przyjemny. Jeżeli widzisz, że masz do zrobienia tylko 3 ćwiczenia, jesteś w stanie w miarę szybko przez to przejść mentalnie, zająć się innymi rzeczami. Natomiast jeżeli idziesz na trening, widzisz, że masz 6 czy 8 czy ileś ćwiczeń, że będziesz tam siedział 3 godziny, to już mentalnie pojawia się takie coś, że to jest po prostu dość dużo. Nawet jeżeli summa summarum okaże się, że ten trening 2 razy dziennie był bardziej objętościowy. Także morał tego filmu jest taki, że jeżeli nie masz takiej możliwości trenowania 2 razy dziennie, to nic na tym nie stracisz prawdopodobnie. Jeżeli masz możliwość trenowania często w tygodniu, czyli po prostu no powiedzmy 4 razy w tygodniu, to prawdopodobnie też może być to troszeczkę lepsze niż trenowanie 2-3 razy w tygodniu, jeżeli zachowamy tą samą objętość. Natomiast nie jest to reguła. Jeżeli chodzi natomiast o sytuację, kiedy pracujesz na siłowni, kiedy nie masz nic do roboty, kiedy mieszkasz na siłowni, jak w McFicie, gdzie masz za 4 dychy miesięcznie i prysznic, 24-godzinną obsługę, więc możesz tam spać, w nocy robić trening, tak? No to być może jest to sensowne zastosowanie. Jeżeli masz siłownię w domu, również być może mega Ci zależy tam, nie wiem, na łapsku, na czymś innym, to oczywiście why not? Jeżeli masz drążek w mieszkaniu, to również być może pomiędzy zwykłymi sesjami treningowymi na siłowni, być może warto sobie wprowadzać taki trening drążka. Jeżeli czujesz, że się fajnie regenerujesz z jakiegoś ćwiczenia, z jakiejś partii, to jak najbardziej możesz ją robić częściej, możesz ją robić często w tygodniu, możesz ją robić często w obrębie dnia i nie musi to zawsze dawać lepszych efektów, natomiast być może w pewnych momentach da po prostu lepsze rezultaty, raczej nie będzie gorsze. Dzięki, moi drodzy, za uwagę. Jeżeli chcecie przeczytać więcej na temat programowania treningowego, zachęcam do mojego e-booka Zaprogramuj swój trening. Jeżeli chcielibyście posłuchać o czymś innym, macie jakiś pomysł na film, to oczywiście zachęcam do pisania w komentarzu. Do zobaczenia, na razie.
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions. This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with.